Cześć, z tej strony Gerd Marv, a to kolejny odcinek Fantastycznej Książki. E, dziś jeszcze w ramach Zimy z Andrzejem Sapkowskim e, powieść typowo romantyczna. E, na pewno czytaliście Romea i Julię i takie inne pierdoły, dramaciki i tak dalej, w tym w podstawówce czy w gimnazjum, nie mam zielonego pojęcia, tak, tak mówię pierdoły, to są piękne, piękne powieści, mimo wszystko je uwielbiam, ale nieważne. E, mam również nadzieję, że czytaliście historię Tristana i Izoldy. E, nie jest ona dużo lepsza od, od Romea i Julii i ciężko mi porównać te dwie historie, bo nie wiem, która jest lepsza. Ale nie o nich dzisiaj będziemy mówić, ale będziemy nawiązywać do Tristana i Izoldy, ponieważ mam dzisiaj wam do pokazania Andrzej Sapkowski Maladie. Eee... I o co chodzi? Znaczy, ja mam jeszcze do tego wydanie, to jest bardzo króciutka książeczka. Ja mam wydanie Maladie wraz ze światem Króla Artura. O świecie Króla Artura nie będę wam dzisiaj mówił, bo niewiele mam na ten temat do powiedzenia, nie zachwyciłem się. Ale <laughs> mimo wszystko e, warto się rozejrzeć, czy gdzieś nie znajdziecie jeszcze tego wydania. Ponieważ w tym momencie, mm, gdyby zainteresowało was zakupienie Maladie, jest ona wydawana osobno. E, dokładnie w tej samej cenie, w której jest wydawana wraz ze światem Króla Artura. W ładniejszej okładce, to prawda, to wydanie w ogóle jest ładniejsze, które jest wydawane teraz, ale summa summarum, jak ktoś jest skąpy, tak jak ja, to lepiej jest mieć dwie książki w tej samej cenie, zamiast jednej, dwie historie, w zasadzie, bo książka jest jedna. Eee, nie, żebym się zachwycał światem Króla Artura, ale może by się komuś spodobał. Więc tak mówię, że istnieje takie wydanie, to jest stare wydanie, może gdzieś je jeszcze dorwiecie. Kiedyś je jeszcze widziałem, ale powywalali je ze względu na to, że zaczęło się pojawiać nowe wydanie Maladie. Może gdzieś jeszcze jest. Polecam. Wracając. Maladie jest to historia... Marysia, moja dziewczyna, pisała licencjat na, te, na temat fanfików. Nie wiem, czy kojarzycie zjawisko. Fanfiki to jest kiedy ktoś pisze w świecie innego autora. Tak dla fanu. Bardzo często właśnie dla fanu. Są też profiki, czyli kiedy profesjonalista pisze w świecie innego autora, tak jak właśnie zrobił Andrzej Sapkowski, ponieważ napisał Maladie. Maladie jest historią e, Morholta i Branwen. Dwóch drugoplanowców, którzy pojawiają się w Tristanie i Izoldzie. Morholt jest wujem Izoldy, Branwen jest... Nie wiem, jak się czyta jej imię, nieważne. Ona była tą służką, która się wymieniła.
Może pamiętacie historię Tristana i Izoldy lepiej ode mnie, e, więc jeśli tak, to doskonale kojarzycie, to ja mam po prostu dziury w głowie i, i się tego nie wstydzę. <laughs> E, tak czy inaczej, warto sięgnąć po Maladie, czy wam się podoba historia Tristana i Izoldy, czy nie. Dlatego, że jest to po prostu prześliczna historia miłosna. Nasycona taką czymś też... Klimat jest bardzo dziwny. Od razu, od razu wam mówię, no bo to zwłaszcza jeśli czytaliście Tristana i Izoldę, jeśli nie czytaliście Tristana i Izoldy, to może byłoby to dla was zaskoczenie, ale i tak wam powiem, Morholt i Branwen umierają w Tristanie i Izoldzie. To są postaci martwe. Sapkowski przywołuje je do życia, ale nie robi to tak, na, tego na zasadzie e, e, wcale nie umarli, tak jak robi bardzo wielu fanfikowców. E, on, on się tym bawi. Bawi się motywem tej, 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 tej śmierci, dziwności, gdzie oni są, w jakim są świecie, skąd się tam wzięli, co tutaj, o co, o co w ogóle kutwa chodzi. E, I wszystko właśnie tak wrzuca właśnie taką bardzo, bardzo mocną historię miłosną, która jest e, dużo bardziej intensywna i bardziej taka nasycona niż historia Geralta i Yennefer, do której ja zawsze mówiąc o Sapkowskim będę się odwoływał do Wiedźmina, koniec, no bo, bo tak mi jest łatwiej, trudno. E, dlatego warto to przeczytać, warto to mieć, ponieważ, e, ponieważ jest to bardzo, bardzo, bardzo mocne. Zwłaszcza, że wbrew pozorom w fantastyce strasznie ciężko utrafić dobry wątek romantyczny. Mocny, dobry, intensywny, z emocjami i ze wszystkim. Ciężko, zwłaszcza jeśli pisze to facet, ponieważ e, ja tego tak mocno nigdy nie widziałem. dziesięć razy do, do łba wbiła mi to Marysia, dziesięć razy wbiła mi to do łba koleżanka Asia. Wszyscy, dziewięćdziesiąt procent facetów fantastów najwyraźniej nienawidzi kobiet, ponieważ one są w każdym tytule są straszliwie upadlane. Okropnie są upadlane i jak się już to wie, to się to strasznie widzi.
Girl power.
Girl power, tak. E, mówiłem o Maladie. <laughs> E, to i to jest właśnie jedna z niewielu historii miłosnych, które można dobrych utrafić w fantastyce i która to właśnie historia właśnie bazuje na tym wątku miłosnym. Ponieważ czasami mamy coś na, na dokładkę i, i zazwyczaj to jest lepsze rozwiązanie, bo ja no nie, nie, nie szukam aż tak bardzo tego wątku romantycznego, tylko, tylko szukam dobrej historii. E, jak mam wątek romantyczny na dokładkę, to jest fajnie, ale no Nie, żeby mi to było do szczęścia strasznie potrzebne. Ale czasami dobrze jest wziąć coś do ręki, co tylko i wyłącznie na tym bazuje. Tak samo jak czasami lubię wziąć do ręki horror, który bazuje tylko i wyłącznie na strachu, a inne rzeczy są na dokładkę. Albo, nie wiem, jakąś, jakąś fantasy z zagadką kryminalną. No, fantasy nie miksuje się z wszelkimi różnymi gatunkami i bazuje często na bardzo, bardzo niefantazy wątkach. I to jest bardzo dobry przykład tego. Świetne postaci ponadto, bo one tutaj... Morholt i Branwen mają tysiąc razy więcej życia pod piórem Andrzeja Sapkowskiego niż w oryginale. Moim zdaniem po prostu, bo oni tam byli oni tam byli nieistotni w Tristanie i Izoldzie. Na dobrą sprawę. Nie byli tak bardzo istotni dla historii jako postacie, tylko jako zwroty akcji. Bo oni byli niezwy- niesamowitymi zwrotami akcji w Tristanie i Izoldzie. To, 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 to nie ma, nie ma co się oszukiwać. Byli bardzo... Be, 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 jako to, to byli ważni, ale nie jako żywa postać taka z krwi i kości. Eee, I to Sapkowski zrobił świetnie. Morholt żyje, Branwen żyje. A, no ciężko, to, tak na dobrą sprawę to nie ma od razu powiedziane, że, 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 że tam będzie ten wątek romantyczny. To ja to wam od razu zdradziłem. Ja jestem niedobry. Trudno. Eee, ale można się tego łatwo domyślić, dlatego nie płaczcie, że zepsułem wam książkę, bo, bo i tak nie będę was słuchał. Eee, świetna historia, świetne postaci, piękny klimat. Eee, fabuła nie jest jakoś straszliwie skomplikowana, ale to nie o, nie o fabułę w tej książce chodzi, tylko właśnie o emocje, e, które są pomiędzy postaciami. Ty, tym się żyje w tej książce, emocjami pomiędzy postaciami, bardzo, bardzo często drobnymi rzeczami. Dlatego jest moim zdaniem świetny. Dobra. E, to było Maladie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeszcze może coś będzie e, w związku z zimą z Andrzejem Sapkowskim, ale nie jestem co do tego przekonany. Jeszcze się zastanowię. No chyba będzie, ale zobaczymy. Pamiętajcie, żeby komentować, mówcie mi, co mam czytać, bo... bo od tego ja jestem, żeby powiedzieć wam, co jest dobrego w literaturze i to od tego też wy jesteście, żeby mi powiedzieć, przegapiłeś ten i ten tytuł też jest fajny i to jest dla mnie super i bardzo, bardzo cieszę się, że dużo, dużo, wielu z was tak robi. I jest to, a, zajebiste. Dobra. I pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby zobaczyć, jeśli jesteście to oczywiście pierwszy raz, a nie jednym z moich stałych widzów, których mam setki. Ale i tak was kocham. Dobra. Dzięki. Na razie, cześć.